Turnieje Ligi Mistrzów, Ekstraklasy, Premier League i inne. Typuj i wygrywaj nagrody na bet kropka pl. Link w opisie. Moi drodzy, trzeci odcinek, czyli oczywiście trzeci dzień meczowy w naszej drodze Leicester po Puchar Ligi Mistrzów. Nie przedłużamy, tylko rozpoczynamy. Swoją drogą F C Kopenhaga to jest drużyna, którą od podstaw w całości stworzyłem ręcznie ja. Od zawodników, poprzez stroje, poprzez herb, poprzez stadion. Wszystko zostało stworzone przez moją osobę i nie ukrywam, że jestem bardzo, bardzo z siebie zadowolony. I mam nadzieję, że za to wręcz poświęcenie, o ile mogę to tak nazwać, zostawisz w tym momencie kciuka w górę. A takim moim Mount Everestem marzeń, jeżeli chodzi o ten odcinek, jest przebicie progu trzech tysięcy łapek w górę, ponieważ naprawdę bardzo, bardzo się wam spodobała ta seria i naprawdę bardzo miło jest człowiekowi, gdy po prostu tworzy coś, co się wam podoba. Naprawdę świetne, świetne uczucie. Tak wiem, w ostatnim odcinku z Porto był błąd, jeżeli chodziło o nazwiska zawodników na koszulkach. Nazwiska były na górze, a na górze też była nazwa sponsora. Bardzo serdecznie za to przepraszam. Ten błąd został już naprawiony i w rewanżowym spotkaniu z Porto już wszystko będzie ok. Patrzcie, jak ładnie walczyłem ze strojami. To są stroje e, drugie Kopenhagi. A to są oczywiście ich stroje pierwsze, które wyglądają jeden do jednego wręcz jak ich oryginalne stroje. Naprawdę jestem bardzo z siebie dumny, chyba mogę, mogę to powiedzieć wprost.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe. We should be underway very shortly. The players will be with us any time now. I'm Peter Drury, and it's a pleasure to be alongside Jim Beglin. Well, thank you very much, Mister Drury, and hello to everyone. Instantly recognisable sound of the UEFA Champions League anthem, the perfect backdrop to this eagerly awaited night of European football.
I mamy, moi drodzy, wyjściową jedenastkę Leicester City.
The lineups we've just been given.
Jak widzimy, dosyć żółto w tej drużynie, ponieważ sporo zawodników ma żółte kartki, a jedenastka, moi drodzy, bardzo dobrze wam zmiana, bez zmian w tym składzie. Za to przejdźmy sobie do składu F C Kopenhagi. Na bramce mamy Andersena, później Per Nilsson, później Okore, Augustinsson, Ankersen. Środek to jest Kadri, Amankwa, Cornelius, Jensen, Jorgensen i na ataku, moi drodzy, Nikolaj.
Także, moi drodzy, nie przedłużamy, tylko rozpoczynamy to spotkanie. Czas wygrać trzeci mecz z rzędu na King Power Stadium oczywiście.
And here we go.
Niebezpiecznie pierwsza akcja ofensywna ze strony Kopenhagi, ale na szczęście fatalne podanie, tym razem przy piłce Cornelius.
Through. In again.
Podanie górą uderzenie, ale prosto w rękawice Schmeichela. Teraz Jamie Vardy, Jamie Vardy, on może uderzyć, ale oddamy do Mahreza, przepotężny strzał. No ale niestety Andersen broni. Moi drodzy, czas w końcu wykorzystać jakiś stały fragment tutaj gry. Fuchs, dośrodkujmy sobie daleko. Tutaj jest Drinkwater, Drinkwater, ale niestety fatalne wykończenie. Kolejne dośrodkowanie Fuchsa ze stałego fragmentu gry i teraz Musa! I tak jest, moi drodzy, udało się, fantastycznie wykonany stały fragment. No i mamy to, moi drodzy, jest bramka. Musa zdobywa kolejną bramkę, to jest jego trzecia bramka w tej edycji Ligi Mistrzów. Fantastycznie wykonany stały fragment gry poprzez Fuchsa. No nareszcie, nareszcie udało się po prostu dośrodkować i to dośrodkować perfekcyjnie, prosto pod nogi Musy, a on się już nie pomylił i wykończył to idealnie. Prowadzimy, moi drodzy, w dwunastej minucie jeden do zera. Teraz Vardy, szansa na kontratak po świetnym przejęciu. Vardy, uderzamy sobie Vardy i to jest dwa, to jest dwa. Takich błędów się nie popełnia, nie puszcza się Vardy'ego nieupilnowanego. dwa do zera, bardzo szybki knockout i to jest, moi drodzy, piąta bodajże bramka Vardy'ego?
Showed real composure there.
Tak mi się wydaje.
How often do you see a player do everything right until he gets into the box only to
No naprawdę niesamowici są ci nasi napastnicy, no ale takich karygodnych błędów nie wolno popełniać. Ostatni obrońca nigdy nie może stracić i to w tak głupi sposób piłki. Także, moi drodzy, no Kopenhaga jest sama sobie winna. Vardy po prostu wykorzystał prezent, który został mu podarowany przez obrońcę Augustinsson, to był bodajże, no i wykorzystał go. I kolejne dośrodkowanie Kopenhagi, uderzenie, ale na szczęście tym razem nie w bramkę.
Field.
I fatalny błąd teraz, Kopenhaga ma szansę, słupek! No ale niestety już z dobitki się nie pomylili zawodnicy Kopenhagi. I mamy dwa do jednego, cieszy się Okorem. No ale to jest bramka zdecydowanie po naszym błędzie. Także, moi drodzy, niestety stało się, straciliśmy bramkę, gol kontaktowy ze strony Kopenhagi. Trzeba się wziąć do roboty i strzelić trzecią bramkę. I w natarciu po raz kolejny zawodnicy Kopenhagi, wypuszczenie piłki, ale Schmeichel zawahał się, ale ostatecznie złapał piłkę w ręce. I moi drodzy, koniec pierwszej połowy. Leicester City wygrywa dwa do jednego po dwóch bardzo szybko strzelonych bramkach, ponieważ w dwunastej i w piętnastej minucie Kopenhaga później uderzyła z dobitki, no i bramka kontaktowa. Zmienił się obraz tej gry po bramce kontaktowej, nie mogę powiedzieć, że nie. Oddaliśmy trzy strzały, trzy celne, natomiast Kopenhaga pięć strzałów, z czego dwa z nich były celne. Trzeba się wziąć do roboty. I Musa, Musa, szansa na strzał, Musa! W natarciu po raz kolejny zawodnicy Kopenhagi, dośrodkowanie! Ale interweniował Schmeichel. Także, moi drodzy, mamy zmiany na boisku, się pojawi Albrighton zamiast Kapustki.
Uj, strasznie spóźniony wślizg przez Wesa Morgana. Oby się to nie zakończyło czerwoną kartką, na szczęście tylko żółta.
Looks to dink one in. He's gone for it!
Matko Boska, jest naprawdę niebezpiecznie, napierają nas strasznie. Szansa na kontratak, Fuchs widzi wypuszczającego się Vardiego. Vardy ma szansę dośrodkować do Musy, ale tutaj się znajduje jednak Mahrez. Mahrez! I obok słupka. Oj, cholera jasna. I oby się to nie zakończyło czerwoną kartką dla naszego kapitana, Wes Morgan. S- tak jest!
Referee has gone straight to his pocket, gets a second yellow, and he's off.
Fuck! Muszę zapanować nad tymi wślizgami, a to nie jest takie łatwe, ale moi drodzy, to oznacza jedno.
Point, but the ref really isn't interested.
Kończymy to spotkanie w dziesiątkę i kolejny mecz rozegramy bez naszego kapitana.
Them all away. Scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
Fatalnie, no ale ten wślizg nie był do końca aż tak źle wyczuty.
To see out the rest of the game with ten men.
No ale niedobrze, niedobrze, zdecydowanie niedobrze. Andersen, co za dziwna decyzja ze strony Kopenhagi.
They just couldn't get into an attacking area.
I kontratak, Washer.
They could break here.
Washer atakuje, oddaje do Tokusa, czyli strzelca jedynej bramki póki co dla Kopenhagi. Świetne przejęcie piłki przez Fuchsa.
It was physical, no nonsense, and it had to be.
Ale teraz fatalne! No ale na szczęście świetny tutaj wślizg, nie ma mowy o żadnym faulu. I Musa, trzeba strzelić tą bramkę, trzeba zabić tego gwoździa, ponieważ może być naprawdę niebezpiecznie. Trzy minuty doliczone, Schmeichel.
Leicester just have to run down the clock.
Dalekie dośrodkowanie piłki, to jest Albrighton.
He's got good distance on that.
Albrighton ostatecznie nie przejmuje piłki i wybicie, paniczne wybicie piłki przez piłkarzy Kopenhagi.
Away from immediate danger.
Jeszcze jest czas na strzelenie bramki, moi drodzy. Jeszcze jest szansa.
Coaxed out to the wing.
Albrighton, po raz kolejny Albrighton, szansa na strzelenie gola z dośrodkowania.
Albrighton. Albrighton plays it in.
No ale był niestety spalony. Moi drodzy, ale te uciekające sekundy oznaczają tylko i wyłącznie jedno. Kolejne trzy punkty na koncie Leicester City. Tak jest!
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Wszystkie bramki padły w pierwszej połowie tego spotkania, ale naprawdę ogromny szacunek dla Kopenhagi, bo póki co byli zdecydowanie najtrudniejszym przeciwnikiem, czego się nie spodziewałem i sprawili nam zdecydowanie najwięcej trudności.
Leicester win it by the odd goal. Almost nothing in it. Perhaps a draw would have felt fairer. That's the game, and they have won it at the margin. You look back on the game then, Jim.
Bardzo dobrze się zaprezentowali, za-, zaprezentowali, przepraszam, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie.
Leicester were given a fantastic boost with their early goal, and the edge it gave them and that extra belief and confidence just made it much harder for the opposition to set.
No i nie będę ukrywał, że zasługiwali na bramkę na dwa do dwóch. Moi drodzy, statystyki, jak widzicie, bardzo, bardzo wyrównane. siedem strzałów po stronie Kopenhagi, sześć po naszej. No i co ja tutaj mogę więcej dodać? Mieliśmy po prostu więcej szczęścia w tym meczu. Moi drodzy, czas na kolejną porcję wyników z trzeciego dnia meczowego w Lidze Mistrzów dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście. Arsenal pokonuje Ludogorec Razgrad dwa do zera, P S G gromi Basel trzy do zera, Napoli przegrywa z Benficą u siebie trzy do jednego, tego się nie spodziewałem. Dynamo Kijew wygrywa z Besiktasem, Barcelona przegrywa z Borussią Mönchengladbach u siebie.
No dobra, powiem szczerze, tego się już też kompletnie nie spodziewałem. Manchester City gładko rozjeżdża Celtic na wyjeździe cztery do zera, Bayern Monachium skromnie, bo skromnie, ale wygrywa z P S V, a Rostow zostaje rozgromiony przez Atletico cztery do jednego. Moi drodzy, a co słychać w drugim dniu, czyli oczywiście środzie? Monaco wygrywa dwa do zera z C S K A, Tottenham jeden do zera skromnie z Bayerem, Borussia przegrywa dwa do zera z Realem Madryt, Legia Warszawa wygrywa ze Sportingiem. Coś niesamowitego, szczerze powiem, nie spodziewałem się tego kompletnie, ale moi drodzy, legioniści ugrali, to mają trzy punkty. Coś niesamowitego, Leicester City oczywiście dwa do jednego z Kopenhagą, Klub Brugge przegrywa z Porto jeden do zera, no nareszcie się Portugalczycy obudzili. Olympique Lyon dwa do zera z Sevillą, a Dynamo Zagreb, uległ, Zagrzeb, przepraszam, uległo trzy do zera Juventusowi. Także moi drodzy, zerknijmy na sytuację w grupach. Na pierwszym miejscu P S G z dorobkiem siedmiu punktów i lepszym bilansem bramkowym od Arsenalu, który również tych punktów ma siedem. Później odpowiednio Ludogorec i F C Basel po jednym punkcie. Grupa B natomiast to jest Benfica na pierwszym miejscu, później Napoli, Dynamo Kijew i Besiktas z tymi swoimi dwoma remisami. Teraz spadł na czwartą lokatę. W grupie C natomiast dzieje się coraz ciekawiej. F C Barcelona sensacyjnie uległa Borussii Mönchengladbach, która ma cztery punkty, no ale to nie zmienia, że Katalończycy są na pierwszej lokacie, za nimi jest oczywiście Manchester City, a ostatni Celtic. Tutaj chyba bez niespodzianek, bez żadnych niespodzianek. Grupa D, Bayern Monachium dominuje trzy mecze, trzy wygrane, dziewięć punktów. Później P S V, dwa mecze wygrane, jedna porażka. No i Atletico, które tak skromnie, bo skromnie, ale ma te swoje trzy punkty i goni P S V zdecydowanie w rundzie rewanżowej się im odgryzie, przynajmniej mam taką nadzieję. Na ostatnie Rostow, który jest po prostu niszczony w tej grupie. W grupie E króluje Tottenham, który wygrywa wszystkie spotkania, które dotychczas rozgrywał. Później jest Bayer Leverkusen, który jeden mecz wygrał, jeden mecz zremisował, a jeden mecz przegrał. Później jest Monaco i ostatnie C S K A Moskwa z jednym punktem, zaledwie z jednym punktem. Grupa F to jest pierwsze miejsce, czyli dziewięć punktów po stronie Realu Madryt, trzy wygrane spotkania. Później jest Borussia Dortmund, która podobnie jak ich koledzy z Bayeru Leverkusen mają jeden mecz wygrany, jeden mecz zremisowany, jeden mecz przegrany. I później naprawdę niesamowita sensacja jak dla mnie Legia Warszawa z trzema punktami zdobytymi ze Sportingiem. No a ostatni Sporting z zaledwie jednym punktem. Grupa G, czyli oczywiście nasza grupa, to jest Leicester City na pozycji lidera, w fotelu lidera, dziewięć punktów i niesamowicie pozytywny dorobek bramek. Później Klub Brugge na drugiej lokacie, trzecia Kopenhaga i czwarte Porto, chociaż te wszystkie trzy kluby mają oczywiście po trzy punkty, więc tutaj się może wszystko zmienić zaledwie w przeciągu jednego spotkania. I ostatnia grupa to oczywiście, moi drodzy, grupa H, tutaj bez zmian Juventus ciągle na fotelu lidera, później Olympique Lyon z dorobkiem czterech punktów i Sevilla z trzema punktami, ostatnie Dynamo Zagrzeb. Moi drodzy, zerknijmy na klasyfikację strzelców, najlepszych strzelców w Lidze Mistrzów. Na pierwszym miejscu Jamie Vardy, ex aequo z Robertem Lewandowskim, później Musa z trzema bramkami, tak samo jak Edinson Cavani, Thomas Miller, Fernando Torres, Heung-min Son, cały czas te trzy bramki, które zdobył na początku, no i Cristiano Ronaldo. Pozostali zawodnicy to Mandzukic, a reszta tutaj po dwie, jedną bramkę, ich wszystkich możecie sobie tutaj zobaczyć, no ale mnie naprawdę bardzo, bardzo cieszy fakt, iż to właśnie Jamie Vardy, ex aequo oczywiście z polskim Robertem, jest na pierwszym miejscu. Także moi drodzy, następne spotkanie już w czwartym odcinku, oczywiście Leicester Tour, to jest rewanżowy mecz z Kopenhagą i tutaj się zdecydowanie będzie działo, bo nasi przeciwnicy będą się nam chcieli odgryźć, bo po prostu w tym meczu nie mieli szczęścia, nie oszukujmy się, w pewnych aspektach byli nawet od nas lepsi. Także moi drodzy, jeżeli chcecie jak najszybciej zobaczyć kolejny odcinek z Leicester Tour, koniecznie zostawcie kciuka w górę i komentarz, że chcecie jak najwięcej tych odcinków. Ja się z wami żegnam i na razie moi drodzy i pa pa!